No to lecimy z wynikami konkursu. Było faktycznie parę odpowiedzi <laughs> bardzo długich, obszernych, wyczerpujących. Pozwólcie, że pozwolę sobie skorzystać z tableta, bo na bieżąco będę e, mówić, kto wygrał w konkursie. Mówię, komentarzy się niedużo pojawiło, ale bardzo wyczerpujące. No to tak, są, tak jak mówiłam, trzy, trzy pierwsze miejsca. Nie, jedno, trzy pierwsze miejsca, trzy pierwsze miejsca, jedno. No mniejsza z tym, wiecie, o co chodzi. No to kto mm, zdobył miejsce i oczywiście proszę podawać adresy. Pod filmikiem znajdzie się mój e, e-mail i na tym mailu proszę wysyłać swoje adresy, żebym mogła Wam wysłać nagrody. No to tak. Pierwsza osoba, która zajęła to miejsce, jest to Filip Przybylo, Przybylo, on ma Przybylo, nie Przybyło, tylko Przybylo. Jeszcze sprawdzę na tablecie. Mm-hmm. Filip Przybylo. Tak, tak, tak jest napisany. Kolejne miejsce jest to Sówka pięć pięć pięć. Bardzo wyczerpującą <laughs> da, dała odpowiedź konkursową, bardzo obszerną. Chociaż um, zaraz wam tu powiem. Aj, weszłam w nie to, co trzeba, już wam, czekajcie, już, już, już. Chociaż Filip, krótka, fajna odpowiedź, też spoko. Czyli już wiemy, Sówka pięć pięć pięć, Filip Przybylo i ostatnie miejsce. No zgadnijcie, kto to może być. Też bardzo obszerną y, odpowiedź ta osoba dała. Jest to, jest to, no wiecie już kto? Karciany Wariat. I te trzy osoby proszę o podanie um, adresów, wysłać po prostu jako prywatną wiadomość na mój mail. Będę czekać. No i paczki zostaną wysłane. Oczywiście tam też się znajdą amerykańskie słodycze i słodycze, które wspólnie testowaliśmy. Więc tyle, powtarzam. Yy, Filip Przybylo, Sówka pięć pięć pięć, Karciany Wariat. No i proszę o podawanie adresów na mój mail. Cześć i oczywiście bardzo gratuluję tym osobom. Śledźcie mój kanał, za jakiś czas pewnie znowu się jakiś konkurs pojawi, więc zapraszam. Cześć, do zobaczenia. No i jeszcze raz gratuluję. A i jeszcze zapomniałam dodać, na pewno się pojawią um, wszystkie pomysły na filmiki, jakie chcielibyście obejrzeć na moim kanale, więc bardzo Wam jeszcze raz dziękuję, że w ogóle wszyscy te osoby, co wzięły udział, że wzięliście ten udział.
No a wyniki są takie, jakie, jakie są. Bo jeśli, tak jak mówiłam wcześniej, śledźcie mój kanał. Na pewno jakieś konkursy się jeszcze pojawią, nie jeden i nie ostatni. Cześć!